Osiemdziesiąt lat temu rozpoczęła się historia tej szkoły. Ostródzki Ogólniak to prawdziwa legenda i to nie tylko ze względu na długą tradycję. W tym roku placówka obchodzi wyjątkowy jubileusz – osiemdziesięciolecie swojego istnienia.
Razem z Moniką By, By, Byczek, Anią Berbeć, Sylwia Gada i Wioleta i Edyta Duda. To były, tak była taka ekipa i wygrałyśmy Mistrzostwo Województwa e, Olsztyńskiego. Nikt z nami nie mógł wygrać. Różnica punktów była bardzo wysoka.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pierwsza grupa młodzieży z całej Polski tak naprawdę, bo i z Zabuga, i z Wielkopolski, i z Mazowsza zaczęła nie tutaj, tylko w budynku dzisiejszego Staszica, zawodówki przy ulicy Wyszyńskiego naukę. A my dzisiaj zaczęliśmy osiemdziesiąty pierwszy rok szkolny już w tych murach, to jest trzeci budynek naszej szkoły i bardzo się cieszę, że te obchody tego osiemdziesięciolecia rozciągnęły nam się aż na trzy dni. Kiedy zaczynamy właśnie w tym momencie po szkole, przemieszczają się zarówno nasi absolwenci, jak i ostrudzianie, oglądają przygotowane przez nas kroniki, oglądają przygotowane przez nas wystawy.
Jubileusz podzielono na trzy części, a właściwie na trzy dni. Pierwszego z nich odbyło się zwiedzanie szkoły. Wielu absolwentów z radością przekroczyło próg dawnych murów. Wspomnienia natychmiast ożyły.
Boże, wspomnienia. No, właśnie znalazłem zdjęcie ze studniówki w osiemdziesiątym drugim roku w stanie wojennym, która odbyła się o dziwo od godziny szesnastej do dwudziestej pierwszej trzydzieści. No, poznaję kolegów, poznaję koleżanki. Także super wspomnienie. A ogólnie szkołę wspominam jako mój najlepszy czas z czasów uczniowskich, gdziekolwiek się uczyłem.
Dzisiejsi uczniowie być może jeszcze nie zdają sobie sprawy, jak wyjątkowej i kultowej tradycji są częścią. Przez lata placówkę ukończyło tysiące absolwentów. Wielu z nich z sukcesami, choć byli i tacy, którym nie wszystko się udało. Jedno jednak łączy pamięć o każdym kącie tego miejsca.
To były nasze ważne młode lata.
To były nasze ważne młode lata i w tej chwili mamy prawie pięćdziesiąt lat po maturze.
Tak. To będzie za rok.
I jest to wzruszający moment być w tej samej klasie, w której już tu żeśmy siedzieli, prawda?
Tak. To jest sala geografii.
Pierwszy dzień obchodów oprócz zwiedzania szkoły po latach uświetnił spektakl Przypadki umarłych poetów w reżyserii Iwony Podgórskiej. Drugiego dnia odbyły się oficjalne uroczystości jubileuszowe. Natomiast w sobotę podczas trzeciego dnia świętowania przewidziano piknik i turniej sportowy na terenie za szkołą. Dalszy ciąg relacji ze wspólnego świętowania absolwentów już wkrótce w Telewizji Mazury.